Zielonogórskie Zagłębie Kabaretowe. Potem Ciach, Jurki, Zachodni, Słoiczek po cukrze, Hrabi, Made in China, Nowaki, K2, Rewers oraz 50 innych kabaretów. Wytwórnia Ajoj, festiwale, happeningi. Historia opowiedziana słowami artystów. Porzućcie wszelkie nadzieje, a będziecie się dobrze bawić.
Dzisiaj Joanna Kołaczkowska, Władek Sikora, Darek Kamol Kamys oraz Mirek Gancarz opowiedzą nam o pierwszych sukcesach kabaretu Potem na słynnym przeglądzie PaKA oraz o tym, jak Joanna Kołaczkowska pojawiła się w Gębie. Jakie znaczenie miały wasze wstępy na Pace?
No miały ogromne znaczenie, po prostu PaKA zaczęła być dobrym festiwalem dzięki temu.
Mhm.
<laughs>
Wygraliście drugą i trzecią edycję.
Ale w ogóle pierwsza, myślę, wydaje, że była bardzo istotna, bo przyjechaliśmy na pierwszą pakę i tam jeszcze mieliśmy taki melanż sketchów, takich troszeczkę takich udających polityczne, które to nie były dobre skecze, ale mieliśmy też właśnie te skecze, które nas kręciły. Między innymi Nieme Kino, te właśnie skecze jury doceniło i zauważyło. Pamiętam, że tam nagrodą, którą dostaliśmy, to właściwie Władek, ty dostałeś gomułkę sera za największą masę wdzięku. To męczyliśmy tą gomułkę sera później na imprezie, pijąc wódkę i jedząc ten ser.
Przez całą noc.
<laughs> Wszyscy mieliśmy go później dość. I zgubiłem wątek.
No o nagrodach, że to nagrody...
No i tam dostaliśmy nagrodę, ale tam mniej więcej też zauważyliśmy, co też nie miało takiego znaczenia, ale to też jakiś był drogowskaz, że to myślenie, które nam się podoba i które nas cieszy, że ono znajduje uznanie. To nas jakby też utwierdziło w przekonaniu, że ta droga jest dobra i słuszna. I tu powiem ciekawostkę, bo wtedy wpisałem się w kronice, bo widziałem nawet ten wpis, a nawet nie, że w przyszłym roku przyjeżdżamy i wygrywamy. Tak napisałem. I stało się faktem.
W pierwszym składzie kabaretu Potem nie było Joanny Kołaczkowskiej, ale w którymś momencie pojawia się w tym środowisku. O tym, jak trafiła do klubu Gęba oraz do kabaretu Długi Garnitur, opowie sama.
A Aśka przyszła na pierwszy rok, tak, na pierwszy.
Zaczynasz, Asiu?
Ja mogę odpowiedzieć, bo ja tutaj
Tak.
Tak, proszę, proszę bardzo, tak.
jestem i tak się zdarzyło. Ja przyszłam na studia w 1987 roku.
Był taki rok.
Był taki rok i ja przyszłam na te studia.
W ubiegłym wieku.
No i ale tam się nie garnęłam do klubu jakoś specjalnie, no to przecież dopiero początek roku. W każdym razie przychodziłam jako widz, no bo to no, nie dało się nie przychodzić jako widz. Mieszkałam w akademiku tam na końcu, no nieważne, w korytarza. Więc przychodziłam na spektakle i zobaczyłam po raz pierwszy wtedy w Pegazie. Kamol zrobił z Władkiem od razu, czy sam zrobił?
Nie.
Nie, sam.
Kamol zrobił taki spektakl ze studentami, wziął w nim udział też Adam Nowak, który był ze mną na roku i później jakoś tak z Adamem szliśmy na zajęcia teatralne i Adam do mnie mówi, słuchaj, przyjdź dzisiaj do klubu, bo będziemy robić skład, jest casting Na kabaret, będziemy ten
Bo ja przyszedłem do wojska i powiedziałem Władkowi, żeby z tego spektaklu, znaczy jakby przekazałem coś, żeby przejął, żeby zrobił z tego coś, żeby to dalej pociągnął, bo to szkoda było, bo to naprawdę było fajne.
program. Tak, jak zobaczyłam ten spektakl, odpadłam zupełnie na widowni, a później się okazało, bo Kamol poszedł na studia, że Władek ten...
Do wojska.
A ja co powiedziałam?
Na studia.
Nie, bo jestem bardzo zmęczona, mi się będą słowa dzisiaj mylić. I Kamol poszedł do wojska, a Władek zaczął organizować się kabaret, drugi garnitur, potrzebowali dziewczyny. Poszłam i Adam Nowak namówił, żebym poszła na casting. Tak jakoś nigdy nie jakoś się nie pchałam na scenę za bardzo, nie czułam, że to jest sensowne, no ale poszłam, przyszłam na casting, spodobało się chłopakom i tak nagle jednego dnia wylądowałam w kabarecie drugi garnitur i to był przełom 87-88 rok.
Władek, opowiedz o castingu, jak to wyglądało. Władek, jak to wyglądało?
Proszę, Władek.
To nie był żaden casting, tylko Nowak przeprowadził Aśkę.
Oj nie, no ja wiem, no i mnie testowaliście, daliście mi tekst do przeczytania.
No tak, chcieliśmy sprawdzić, czy coś jest warta. I co powiedziała, to było, no tylko tak.
Dostałam...
Tylko nie zmieniaj tego, nie?
<laughs> Tak. A ja bezmyślnie to tam wszystko robiłam, czytałam, dostałam...
I co zostało do dzisiaj? Czy już nie?
Nie.
<laughs> Nie.
Kabaret Drugi Garnitur też odniósł sukcesy.
Tak, od razu wygraliśmy Pakę w 88 roku, wygraliśmy Festiwal Fama, zaczęły się też nagrody indywidualne, to takie bardzo przyjemne, że bardzo, bardzo przyjemnie.
Jaki to był kabaret?
Później jakoś tak już nie przetrwaliśmy, nie mieliśmy pomysłu ani siły na to, żeby robić, bo Sikora, ty powiedziałeś, ja oskarżycielsko wyciągam do ciebie doń.
O, znam ten obraz.
Powiedziałeś wtedy, że nam nie pomożesz zrobić nowego programu. A Sikora nas cały czas jakby pielęgnował, jeździł z nami, był naszym takim no liderem.
Mhm.
I powiedziałeś, że zróbcie sobie sami, już teraz was zostawiam, róbcie sobie sami program. My nie czuliśmy takiej siły. I także drugi garnitur się właściwie no, rozpadł po pierwszym programie.
Joanna Kołaczkowska, niesamowita, gdy mówi i niesamowita, gdy śpiewa. Nie lubię wampirów. Jedna z piosenek kabaretu Potem.
Mrok zapada, ciemna noc, gwiazdy już na niebie świecą, na dole lampy świecą.
Więc światła jest co nieco.
Więc czemu to plugastwo pęta się? Nie lubię wampirów jak jasna cholera, jak spotkam, natrzaskam po ryju. To straszna hałota, bo brzydsza od błota, a rzuca się wszystkim na szyję. Nie lubię wampirów, bo ryje to brzydkie, a zęby ma gorsze od zwierzy. Te zęby wystają, zahaczy w tramwaju i robią się dziury w odzieży. Ajajajajaj, jak ja ich nie lubię, czemu to łazi takie głupie gęby Ma, jakby ukradł małpie zęby takie, że w plecy się podrapie. Nienawidzę ich jak psów. Nie lubię wampirów, innych straszydeł jak spotkam, łeb wyrwę z płucami. Bo wyje to w nocy, nie wiadomo po co i zgrzyta o marmur zębami. Ja wstaję codziennie na 7:00 do pracy, z siekierą się w nocy nie pętam. Ja wyspać się muszę, lecz kiedyś się wkurzę, wytłukę w niedzielę i święta. Ajajajajaj, jak ja ich nie lubię, czemu to łazi takie głupie gębę ma, jakby ukradł małpie zęby takie, że w plecy się podrapie.
Zgoda, możemy się rozstać.
Historia Zielonogórskiego Zagłębia Kabaretowego w odcinkach. Przygotował Marcin Olechnowski.